Ta, ta ranga do wywalenia jest.
Jak weszliśmy do meetingu Investigatorem, to
To jest do wywalenia.
Investigator.
Nie no, jak działa.
No, laguje kurna, no.
<laughs>
No dobra, trapper, zobaczymy, o co tu chodzi w ogóle.
No, kluczyki, kluczyki, nie?
No, kluczyk jest.
Zdecydowanie.
Właśnie tam idę.
Do Wenta.
Dandy, dzięki za suba z Prima, piąty miesiąc, ja pierdolę. Dziękuję bardzo. Co ja tu mam? Numerki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Oh yeah.
I Kamil, dzięki za followa.
Dobra, klapka ktoś schował.
Oho.
O Jezu, w końcu.
Desto, przed sekundą zginął Desto. Desto zginął w tej sekundzie praktycznie.
Dobra, słabo pułapkę założyłem jednak.
Jak ja się, Jak ja, jak ja się cieszę, że klapka...
Klapek, klapek był w labie.
wyjebali.
Ej, co ty gadasz? Przecież Destro wcześniej zginął.
Nie no, przed sekundą zginął.
No, a klapka Mówi, no.
Ale klapek został schowany.
A gdzie Destro ostatni raz widzieliście?
Nie wiem.
Gdzie widzieliście Destro?
Ej, ta pułapka mi teraz znika, jak jest nowa runda, czy jak to działa?
Mi się wydaje, że
A nie, on On w specimenie był przecież
Siema, Prolero, hej.
E, ten, a Klapek był z nami w labie G B N.
przed chwilą jeszcze. Wiesz co, bo Amongo, Amongo kojarzysz, my weszliśmy do specimena, ty już tam byłeś z Destrem, nie?
Kogo- kogo ty- Kogo ty, kogo ty G B N widziałeś, e, jak wychodziłeś z laba?
I Destru odszedł.
Bo to ważne.
A jak wychodziłem z laba, bo ja do dekontaminacji poszedłem.
Bo tam- bo tam był Klapek. A, do, do dekontaminacji poszedłeś.
Kto? G B N?
Kurde.
Ja do dekontaminacji poszedłem, więc ci nie powiem, kto wychodził z laba.
No. Chyba był.
Ogólnie G B N jest w stu procentach clearem, skanowaliśmy się.
To jeszcze był w specimenie.
Tak, skanowaliśmy się zajebiem. E, Był tam jeszcze Amongo, Destru i...
Kto specimenie?
Ja byłem
i... No i ty w sumie. A, i
Ale, ale G B N już wybiegłeś przecież e, ze specimena.
Okej, okej.
To już byłeś z adminem.
Tak, ja teraz wybiegłem przez admina i tamtędy też Destru wybiegał jakiś czas temu, ale to już mogło minąć ponad piętnaście sekund od tamtego wydarzenia.
Ja osobiście się cieszę, że Klapek jest dead, bo on chyba był transporterem.
Nie da się dać punktów.
No to czemu się cieszysz impostorze? Hmm?
Bo mnie co chwilę teleportuje.
A.
Co cię teleportuje?
Nie no, Skurcz troluje, jest
No u mnie, u mnie nie da rady oddawać punktów, dlatego że za punkty są nagrody, więc wiesz.
Jestem, no, czy co?
W dwójce też Klapka.
Na koniec, na, przed wynikami ktoś by mógł sobie dać, żeby wygrać czy coś.
Ciekawa sytuacja, bo w sumie nie widziałem żadnej takiej dwójki, która łaziła ze sobą.
Więc takie.
No właśnie mnie zastanawia Legjon, który był w laboratorium, kiedy ja skończyłem
Mm.
Byłem, to prawda.
Mi się wydaje, A B, mi się wydaje, że to nie chodziło.
Robiłem probówki i pobiegłem do specimena zrobić numerki.
I był tam Legjon rzeczywiście w
Nie wiem, ja nie zwróciłem uwagi, bo już było światło zgaszone. Ale kwestia jest taka, że mi się wydaje, że nie chodzili w dwójkę, tylko jedna osoba zabiła, a potem janitor po prostu natknął się na ciało i je schował w swoim czasie.
Czy ja wiem? E, my praktycznie no nie aż tak dawno jak my się skanowaliśmy G B, no to, no to kurczę do nas dobiegał.
Znaczy nie tak dawno, mi się wydaje, że ponad
Przecież jak ty się, jak, jak ty, ty miałeś około e, siedmiu sekund skana, no to on do nas wtedy przybiegł.
Skip.
No, no to ja wtedy zdążyłem przejść do specimena, zrobić Simon Movie i wyjść z niego, no to trochę
tak. No dobra, no to ale nie wiemy po prostu, w którym miejscu Klapek zginął.
Simon Movie.
No, jak byś inaczej Reaktor?
Ale w sensie, no ja... Ja po, ja po skończeniu tego, skończeniu skana od razu po, poszedłem na Witalsy.
No to nie wiem.
Już mnie chcieli wypierdolić, no nieźle. Dobra, muszę tego trapa gdzieś zostawić, tylko nie wiem gdzie, w jakieś takie... W jakim miejscu? Pierwsze trzy miejsca, nagroda. Postaci, card, pay, save card. A kto tu jest? Kwitek, Burek.
Ja przysięgam, że ja, mu to, ja temu transporterowi coś zrobię.
Transporter jeszcze istnieje, jakby co.
No to
Właśnie wiem.
Właśnie widziałem, jak Hiszpan się zamienił w skurcza, czyli się
Ej,
No, no, no tak, tak, tak,
ja mam pytanie tylko. Bo... Czy to było zbugowane, że Burek tak z drugiej dwóch metrów był na kamerach?
Nie, nie widziałem.
Dwóch metrów?
To co?
Znaczy on był jakby za ścianą i tak jakby na kamerach był i to taki X D miałem. O co chodzi?
Co?
Mm, co?
Chyba, a bo czekaj, bo Burek
Jakby co, ten kill jest już stary, nie?
inaczej.
Jakby co?
bo Chodzi o to, że Burek chyba był na kamerach przetransportowany i jakby był nadal na tych kamerach, ale trochę dalej.
Kujtek,
Nie,
Proszę, to jest zbugowało.
To nie wiem, to się zbugowało mi.
Nie wiem, kto tam jeszcze był właśnie.
Dobra, okej. E, powiem tak. Nariko i aktualnie Hiszpana tepnęło do komsów. W komsach byliśmy.
Znaczy, ja tam przybiegłam.
mhm.
No tak, przebiegasz, no ale była, ale byłaś teraz.
Tak, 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 tak.
no.
Tak, Nariko była w weaponsach wcześniej, z komsów, na komsów się z weaponsów przyszła.
um, No bo Skurcz jeszcze był z nami, ale Skurcza tepnęła za Hiszpana.
Ja przysięgam, ten transporter się na mnie uwziął, bo on mi już w ciągu tej gierki chyba cztery razy, a transporter ma chyba pięć teleportów, nie?
Nie wiem, próbuj.
no To ostatni został.
No, to będzie ostatni.
Do siódmego jeszcze dużo czasu.
Ale tym bardziej jak to mówisz, to tym bardziej będziesz teleportowany.
Ale spokojnie, tylko jeden teleport ci został, Skurcz. To już
A, dobra, G B N, G B N chyba
Ale ja też zostałem przetransportowany, ale na małą odległość. Nie pamiętam z kim, ale z kimś byłem.
Mm, kurde, z czego się dowiemy? Gdzie w ogóle był ten kill?
Wiesz co, on był y, przy lawie i ten kill jest y, dosyć stary. Tak, stary.
No to ja w ogóle nie byłem po tamtej stronie w, przez całą rundę.
Ja nawet szczerze nie wiem, kto mógłby go zabić.
Ja
Tak, nie wiem, nie mam żadnych podejrzanych.
No dobra, osoby, których nie widzieliśmy, co z nimi?
Ej.
Bo...
No właśnie, ja nie widziałem połowy lobby.
Ja, Quitek i Burek byliśmy koło
No dobra,
No,
elektryka. Ja byłem, ale nie patrzyłem na kamery. Nie patrz... Byłem tam, ale nie patrzyłem.
No ale kto patrzył na kamery?
widziałeś.
A nie wiem.
Patrzył w kamery.
Ktoś mówił, że tepnęło kogoś.
Burek
A,
I to było widać, błąd.
No ale to Kietek patrzył na kamery?
Nie, Burek.
Możliwe. Quit, Quitka i Burka tam widziałem koło właśnie, koło elektryka kamer.
No Burek? Kogo widziałeś po prawej stronie, że tam wbiegał do laba albo gdzieś tam?
Właśnie nikogo prawie. Dziwi mnie, że G B N w ogóle tam się znalazł. Ciało ma na spokojnie z dwadzieścia sekund, z dwadzieścia sekund się na nie patrzyłem właśnie, czy ktoś do niego podejdzie, czy nie.
Ciało- ciało jest- to ciało jest
I do góry nad tym office'em było następne Amonga. Chciałem właśnie zgłosić.
Słabo zostawiłem tą pułapkę.
Ejej.
G B N był szybszy z tego.
Przysięgam, że ja temu transporter... Ja, te, ja, ja coś temu transporterowi zrobię.
G B N jest czysty sto procent.
Jak giery? A tak jako tak. Siema Flarek, siema Sylik. Jako tako, nie miałem jeszcze żadnej fajnej roli. Jak na razie jeden odcinek może na YouTube'a sem nagrałem. O, proszę.
Po chuj to zgłaszacie, nie rozumiem.
Na litość, przestań!
Gdzie-
Biegliśmy za killerem.
Młody Bazyl, to zmień nazwę.
Biegliśmy za
To się nikt nie będzie mylił.
Sorry.
Aj, no kurde.
No dobra, no.
Przepraszam, sorry.
No i teraz nie wiadomo, no. W sensie, no nie zgłaszaj podczas kamuflażu, no bo
Nie, Burek, G B N
Ja nie awczyłem, po prostu
właśnie kurczę.
Nie?
Dobra, dobra.
stałem w miejscu.
Aha, dobra.
Taski zrobione.
Bo, bo widziałem przez te.
Ajajaj.
No wiem, ja też się widziałem przez szybę.
No, no, no. Że awczysz tam i takie co.
Dobra, kto ze, ko, ko ze mną teleportowało? To nie
Mnie.
Skurcza.
No skurczę, no a kogo innego mogę teleportować, no.
Mnie.
No to wiem, gdzie jest Skurcz, to on tego nie mógł zrobić.
dobra, no. Kto biegł za killerem jeszcze raz?
No.
Na...
Ja jako pierwszy byłem.
Ja też leciałem.
Ktoś się za mną czaił.
Burek, Luna, A B i Nariko zgłosiła ciało, więc ona nie uciekała.
To zostaje Legjon. Że goniliście Legiona.
Albo Hiszpan.
Ja byłem, ja robiłem ten, te stery, bo wodę się pompuje w boiler roomie teraz.
Widział, że byłem w komunikacji ostatnio.
Mm.
Co?
No jak to nie widziałeś mi? Przecież komunikację pobierałem tam.
A, fakt.
No.
Kurde, nie wiem. Aj, no akurat tak te kile padają chujowo, że praktycznie nic nie jesteśmy w stanie ogarnąć.
No ale to jest albo Legjon, albo Hiszpan, tak? Dobrze zrozumiem?
No tak.
No Hiszpan, no Hiszpan raczej to nie jest. Hiszpan był ze mną na kamerach.
No to Legjon.
Wydaje mi się, że to Legjon.
No, ja też nie jestem.
A jak dawno był z tą Hiszpan na kamerach?
Dobra, to... Do...
E, no Hiszpan stał ze mną no jakoś e, dziesięć sekund przed tym jak padły komsy.
Mhm. No coś.
A, czyli przed komsami.
Mhm.
No przed komsami.
No dobra, no to raczej Legjon.
To czekajcie, czekajcie. Zanim mnie wyjebiecie, to niech mnie ktoś odstrzeli sobie.
No.
W poprzedniej rundzie założyłem... W poprzedniej rundzie Burek, Quitek i Wixa przeszli przez trapa i był Spy Impostor Major.
Burek, tak, Borek, Kietek
Tyle wam powiem.
Burek, Kietek i
Czekaj,
i kto?
kto?
jeszcze raz, jeszcze raz, kto?
Burek, Kietek kto?
Burek, Quitek, Wixa, Spy Impostor Major.
No to...
Fajnie.
To poczekaj, mogę...
Możecie strzelać.
Ja, nie, wiesz co, Legjon, ja ci mogę powiedzieć, że coś chujowo zmyślasz.
Możecie strzelać, no, jak chcecie.
Nie, dobra, mi się wydaje, że Legjon bejtuje na strzał i ty tak czy inaczej.
A myślicie, żebym tak bejtował trapera, jak jest tyle osób?
Tak.
Nie wiem, nie wiem, ja mimo wszystko wywaliłbym Legiona, ale, ale napisz na czacie Legjon po prostu te
Trapper mógł zginąć już.
No już teraz nie napiszę, bo mu czat
informacje swoje.
Teraz to już jestem
zniknie.
Nie no, chyba może.
martwy.
Nie no, chyba jeszcze może pisać.
No a czat, czat mu zniknie jak tylko ten.
Nie, nie może. Już
No
No już nie może, no.
nie.
teraz to już za późno, no ale kurde, no była chwila, że mógł rzeczywiście napisać.
No ale to on by musiał chyba speed typing robić.
A.
Jedna osoba na pewno mu się pomyliła, powiem.
<laughs> To był zajebisty odcinek. Jak Bladii to widział i go jeszcze wyjebali. Możliwe, że mi się coś tam jebło, no. Nie, dzisiaj też nawet fajną rundę zrobiłem. Mimo że A B mnie zajebał na samym początku, to się zemściłem. Nie, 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 nie wstawiałem. Bladii pewnie wstawi za jakiś czas.
Eee, jeśli on jest na prawym reaktorze, no to go skurcz zajebał.
On jest na prawym reaktorze, ale
Ale Skurcz nie żyje.
To...
Kłajetek odbiegał stamtąd.
A!
Kłajetek stamtąd odbiegał i się wrócił.
A to nie, nie, ee, no tak, Kietek, Kietek zajebał skurcza.
No to... Co? Czemu?
Kied... No widziałem na kamerze, na prawym reaktorze biegłeś, biegłeś do skurcza, do prawego reaktora i go tam zajebałeś i uciekłeś.
Tak, i on się wrócił jeszcze do tego reaktora, jak ja tam biegłam.
Ale ja weteranem jestem, to o co chodzi.
Traitor?
Bo...
We weteranem niby?
No weteranem jestem.
No nie był, no tych trzech, czekaj, był Kietek?
No bo nie, bo...
Nie, nie był Kietek chyba.
O patrz.
Był,
Czy był Kietek?
Był Kietek.
był, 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 był.
Nie.
A, był.
Nie
No to...
No ale Legjon kłam...
musi...
Mi się wydaje, że Legjon kłamał, a Kietek się
Kłamał.
Mógł.
zamienił w Traitora, tak czy inaczej.
Nie, jestem
No mógł, no
To
weteranem.
nie wiem.
jest klip z tego.
No ja bym go wyjebał mimo wszystko. No w sensie, no jeśli zabiłeś klasę, no to spoko, fajny Kietek, no ale no
No, mi
Dobra, ale...
cóż.
się wydaje, że on zabił faktycznie, bo on się wrócił jeszcze do tego reaktora
No raczej zabił, no.
No nie zabiłem, bo ja nie widziałem report takie, o co chodzi, to się cofnę, mówię.
za mną. Ale ty uciekałeś z tego reaktora i się tam wróciłeś.
To był spyem
No bo report, a chciałem na lewo.
A, widziałeś report i stwierdziłeś, że się cofniesz i nawet tego nie zgłosiłeś?
Wiecie co, weźcie, Weźcie zróbcie taski po tym spotkaniu, bo mało ich zostało.
Bo Luna A jeszcze na lewo czy zobaczyć chciałem zobaczyć.
No już dawno
Mi ostatni task został.
No to róbcie te taski, a o jeszcze Major się rzucił na kietkę.
Ja się w ogóle trwała ta runda.
Dzięki, dzięki. Ale
Do której Among jakoś do dziewiątej, może dłużej, nie wiem.
No Więc jak je skończę.
Zależy jak tam ekipa będzie chciała.
Jeszcze jest i zostało trzy taski, więc no nie wiem.
Dobra, już mam taski zrobione. Mm-hmm.
No i tak.
Ja nie wiem, Wixa, jak ty
Jaki speedrun tasków
Dlatego właśnie, dlatego, dlatego właśnie.
Ale traitor potem miał, chociaż nie, nie było traitora.
Nie było.
Nie było traitora, chyba nie może być
Nie było
No.
traitora, jak nie ma ról.
No dobra.
Ja wam powiem, dupia ta sytuacja.
Dobra.
Jaka lipa. Strasznie słabe. Strasznie słabe role trafiam. Jedynie z tym werewolfem było w miarę dobrze.
Oczywiście, że są.
A są kluczyki, to poczekaj, wrócę się.
A jest nic. No, ja bym pozabijał kogoś. Tą nową bym chciał przetestować klasę tego... Plak coś tam.
Eee, w mojej...
Ciekawe
Ciało. Chyba.
Ja jestem ciekaw, czemu tam przy tym ciele
Eee.
Hiszpan.
Kłajetek biegał.
Kiedy ten, kiedy ten flash wleciał, e, to...
superze,
A, Nariko nie żyje.
Ja widziałam tylko... Ja widziałam tylko Eybiego i
była, była Luna, Amongo i ja.
Tak.
Luna, Amongo i ja byliśmy na tym flashu.
Otóż Ja też dostałem
No to nie Wixa.
Ale, ale czemu Hiszpan to zgłosił?
tego flasha.
Mi się wydaje, że to Bejcior wleciał.
E, bo...
A gdzie Nariko padła?
Widziałem.
A gdzie jest ciało?
No właśnie nie wiem, gdzie
Gdzie jest ciało?
Przy, przy tej dziurze, przy tym teleskopie, nie, nie przy teleskopie, przepraszam bardzo.
dokładnie Nariko padła.
Nie, luz.
Nie, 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 przy wiertle, przepraszam. przepraszam.
Ja tylko chciałem zauważyć, że Kietek napisał, że super jest. Ciekawe skąd on to wie.
No czekaj. Ej, Hiszpan, a gdzie ty byłeś całą rundę? Gdzie chodziłeś?
Ja trochę siedziałem tego w, te, w, w miejscu startowym, bo się zaciąłem. Się zaciąłem.
No ja też za spajem nie przepadam.
Potem
Chociaż kiedyś mi się tam udało jakieś gry ugrać jako spy.
Do wiertła chciałem pójść. No i tam zanim wszedłem,
Okej.
Ale ty kurde panicznie to strasznie mówisz. Ja mam wrażenie,
No, on jest zdesperowany.
Tak, ja, za, bo ja tak mówię zawsze.
Ale ten flash
Ja tak mam.
A B mu, on, on ma traumę po tym, że mu kolegę z- koleżankę
Przepraszam, mam.
Ale o coś, te, te ciało mogło być na zgaszonych światłach chyba w sumie już zabite.
zabił.
Nie no, po, po, pomyślmy, teraz pomyślmy tak, chwila myślenia.
No nie było zgaszone światło.
Było.
Było, było zgaszone, ale ja naprawiłem.
Tak, no ale...
A B?
No było zgaszone, ale...
My flasha dostaliśmy, no mogliśmy nie wiedzieć.
No ale flash nie może być na zgaszonych światłach.
Ale
No to mówię, że że ciało mogło być zabite na zgaszonych światłach.
Znaczy, no to, to już było naprawione, no ale mi chodzi na końcu.
Ale nie, poczekaj, ale inżynier nie naprawił od razu praktycznie.
Nie no. Nie no, nie od razu. To- To było za trzy
Nie od razu.
To szybko strasznie.
sekundy.
Ale,
Ale kwestia, kwestia jest taka, że po prostu no y, prawdopodobnie...
Hej, Lady Mysia, cześć.
To jest flasha, no przecież on... Ty widziałeś...
No, no musiałem.
Ale dobra,
Tak,
Jak tam gierki?
teraz- teraz pomyślmy.
No w miarę.
Pan mówi, że ciało znalazł.
Nie ma tragedii. Nie ginę w każdej grze jako pierwszy, jak zwykle.
Żeby zgłosić ciało, no. Żeby, żeby jakby nagle ktoś wbiegał i zgłosił ciało.
Wam się naprawdę wydaje, że Hiszpan ze swoim skillem w Among Usa wie, jak rzucić flesza.
Dobra, mogło, mogło,
W tym momencie zabił tą osobę jeszcze z self-report.
Nie.
mogło, mogło też być tak, że na zapalonych, że na zgaszonych światłach ktoś zabił i rzucił flesza, nie wiem, panika gaming czy coś, żeby...
Jak już to, jak już to A B, kurde, to zrobił prędzej niż ten Hiszpan.
No nie, no ja byłem...
Ja też tam widziałem w okolicy.
Ja byłem kurde przy, przy tym, przy stole przecież z wami wszystkimi.
On był przy dekontaminacji tam przy stole gdzieś, no.
Ja w okolicy ciała, tak jak mówiłem, jeszcze widziałem Kłojetka, ale
No przecież byłem z wami przy stole, nie mogłem tego zabić.
Wcześniej do specimena też wbiegał.
to nie wiem, może on też był, bo nie widział jeszcze, bo...
No ja byłem, byłem...
W ogóle światło A B nie widziałeś.
Ja, mnie nie było jak
no, mówiłeś.
No bo robiłem kable podczas zgaszonych świateł, na chwilę wyszedłem, no po prostu chodziło mi o to, że na końcu nie było świateł.
Jakie problemy? Delans, siema.
Kabelki.
Dobra, idę tam popatrzeć trochę. Chociaż nic i tak ciekawego pewnie nie zobaczę. A, zrobię jeszcze temperaturkę. Tylko na Rico nie żyje. Mm-hmm. Mm-hmm.
Co tu się odbywa?
No, no to chyba to jednak nie był Kietek.
To jednak nie Kietek?
Okej.
Nie, jak dla mnie Hiszpan jest kurde za ten podejrzany za ten pierwszy.
Nie.
A gdzie było ciało? Gdzie było ciało?
Ale pytanie, Pytanie jest takie, czy ty Hiszpan miałeś...
Gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie?
Nie będę powtarzał dziesiąty raz.
Na wyjściu z komsów powiedział.
To nie mógł być Hiszpan.
Amongo on powiedział na wyjściu z komsów.
no nie, Teraz Hiszpan na pewno, Hiszpan był w specimenie i robił Simon Sesa.
Tak,
no.
Ale pytanie...
Totem. Raczej w takim razie.
Mm, py pytanie jest takie, że czy Hiszpan w pierwszej rundzie miałeś flesza?
Well, wait a minute, A B.
no.
Jeszcze raz.
czy w pierwszej rundzie?
Bo ty mi mówisz...
Nie, nie dostałem flesza, nie miałem flesza, nie widziałem.
No.
Ale bo on, bo on pewnie wchodził tam.
Hiszpan mówił, że on później wychodził.
Tak, potem
Słuchajcie, bo ja
No dobra, no co chcesz mi powiedzieć,
Ja, ja, tu chcę rzucić troszkę światło, bo wydaje mi się, że jak teraz wchodziłem do laba, to widziałem Hiszpana na tym, na zakręcie.
Ja Był, tak, się byłem gdzieś tam w labie. Bo
No i co?
Możliwe.
To
No, a, a tu ktoś przed chwilą mówił, że on był w specimenie.
No ale ze specimena mógł pobiec do laba po prostu.
Tak, przyszedłem ze specimena do laba, bo
Ej, mogę zadać, mogę zadać pytanie pewnej osobie podejrzanej?
Uuu, podejrzana osoba.
To będzie bardzo ryzykowne pytanie, ale Amongo, yy, czy ty jesteś przypadkiem może neutralną rolą?
Takie pytanie.
Słucham?
Cisza.
Skąd takie pytanie?
Ponieważ yy, chcę wiedzieć, czy nie jesteś impostorem po prostu.
A jaką rolą jest Amongo?
Amongo, jaką rolą jesteś w takim razie? Pochwal się.
No kurde, a co tu taki bejty teraz mi tutaj dajesz?
No bo mam wrażenie, że złapałem impostora na gorącym uczynku.
No przecież, no przecież G B N on nie może ci podać, nie może ci podać roli, bo przecież go zaraz Assassin wyjebie.
No brzmi jak
pewnie o mnie chodzi, bo jestem...
Albo Vigilant.
Krew matę.
A w jaki sposób go złapałeś?
Czekaj, Amongo, ty crewmate'em jesteś?
Krew matę, no.
Nie, to, to, nie, to nie działa, bo Amongo mi się wyświetla na czerwono.
No to szkoda.
Uuu.
Nie wiem, mi, ja, ja tam ufam.
Nie no, powiem wam tak.
Jester, Jest, śmierdzi
Śmierdzi mi to.
Jeśli Hiszpan w pierwszej rundzie nie dostał flesza, e, druga sprawa, że no był obok mnie, kiedy powiedział flesza Mongo i, i Luna. No więc szczerze wydaje mi się, że Mongo może być impostorem.
tak, no.
Nie, Amongo, Amongo jest impostorem najzwyczajniej w świecie, tak.
I po prostu nie zdążył zabić, jak był flash.
Wow, ale wołty zarąbiste, nie no.
Bo praktycznie jak poleciał flash, automatycznie zginęła jakaś osoba.
Ej, ja w ogóle nie zauważyłem, że ja mam skan do zrobienia. Nie, to nie skan, dobra, to kabelki.
Wiksa, widziałaś to, kto biegł w dół?
Gdzie, a gdzie?
Destru- Przy wejściu do elektrykalu.
W, y...
Do elektrykala.
A no ja Wejście to ja jestem teraz.
No nie, bo...
W sensie jestem na ciele, stoję na ciele.
Ty stoisz na ciele? My cię tam nie widzieliśmy.
Ja stoję na ciele. No kurwa, no stoję na ciele, no!
No to Destru zabił!
A, no to dobra.
O co ci chodzi? Ja tylko wziąłem sobie próbkę.
O co ci chodzi?
Nie, nie po głosie już słyszeć, dobra, o co ci chodzi, T F, T F.
O co Mówię, że próbkę zna, dobra.
o co ci chodzi?
Nie no chłopacy, o co wam chodzi?
Jaką próbkę sobie wziąłeś, żeby się zmienić potem?
No bo amnestiakiem byłem, od początku mówiłem.
Aha, no to czemu nie zgłosiłeś, jak już zebrałeś próbkę? Trochę bez sensu.
Musisz powiedzieć, że jesteś impostorem.
<laughs>
Żegnaj, Destru.
Aj, kurwa.
Uuu, no to nieźle.
Skurcz!
Wiksa!
Zostawiłam Skurcza z tym, z kim go zostawiłam. Nie pamiętam z kim. Zostawiłam go
Ja cię zostawiłem.
Na pewno, polecam.
I...
Dobra,
<laughs> No tak zrobiłeś i przejebałeś.
Wiksa sprzedała praktycznie impostora. Zastanawiam się to teraz, bo wydaje mi się, że rzeczywiście impostora i pojawił się traitor.
Innym razem.
I traitorem jest albo Wiksa, albo Skurcz.
A B, a miej na uwadze jeszcze, że może ona nie dała nam e, tego. Może ona nam nie, da, nie dała traitora ani nic.
Mamy na sto procent traitora, już to wiemy, no <laughs> już spokojnie.
W sensie, ale nie po, poczekaj, poczekaj, ja ci powiem.
Tak, już wiemy, no.
Ja ci wytłumaczę.
Kurwa, leto.
Bo
Prawie pół miliona.
Kim Quick był? A!
Bo mnie to teraz bardzo, mnie to teraz bardzo zastanowiło, że, że był strzał, po czym Wiksa zagłosowała.
Nie, kim?
To mnie bardzo zastanawia w tym momencie.
Ale nie, nie, nie.
Ja ci chcę powiedzieć, ja ci, ja ci A B chcę powiedzieć, ja ci A B chcę powiedzieć jedno, bo
Kurwa,
Co?
e, ja po, w poprzedniej rundzie, jeszcze na, przed, przed zgłoszeniem ciała, ja robiłem e, ten, naprawiałem prąd.
No tak, no, ale kwestia jest taka, że no, no każdy mógł się zmienić w traitora.
Ale, tak, ale daj mi powiedzieć, nie chodzi mi teraz stricte o traitora, tylko e, chodzi mi o dwie rzeczy.
Mm.
Po pierwsze, e, chodzi mi o fakt, że... E, Tak, chodzi mi o to, że, Wik, że ja jedyną osobę w poprzedniej rundzie, którą widziałem przy ciele, to była
Mów szybciej, bo czas się kończy.
Zagłosujemy na Wixa.
Wixa. Jeżeli Wixa widziała, jak ktoś uciekał, to ona albo musiała mieć zwiększony zasięg yy, tego yy, wzroku.
Mogła widzieć to po prostu wcześniej.
Kurcz, Wixa i tak wyleci spokojnie.
Albo mogła widzieć, Albo mogła, albo mogła widzieć wcześniej, albo jest jeszcze taka możliwość, że na przykład Wixa nam nie dała impostora, Tylko że dała nam e, tego, na jakąś neutralną, zabijającą rolę.
No <laughs> Dobra, Skurcz, twój wywód skończył się tym, że i tak, i tak nieważne coś powiedział, i tak byśmy raczej wiksowali.
Super jesteście. Zajebiście.
Też cię uwielbiamy.
O.
Proszę, Wiktor.
Burek strzelił.
To był szeryf.
Tak,